Stop agresji. Dzisiaj w szkole taka akcja, dość niemiła sytuacja. Piotrek, Ala i Monika wyśmiewali się z Kazika. Jakie brzydkie masz ubrania, on nic nie ma na śniadanie. I te buty nie są modne, patrzcie, ma podarte spodnie. A co robi twoja matka? Okulary masz od dziadka? Ty brzydalu, ty brudasie, nie chcemy cię w naszej klasie. Kazik siedzi zapłakany. Cóż ma począć w takiej chwili? Gdzie się zwrócić? Gdzie po pomoc? Przecież kiedyś byli mili. Na to wszystko mądry Tomek. Kazimierza wziął w obronę. Dość już tego, wstydźcie się. Ja przemocy mówię nie. Nie sprawiaj bólu i przykrości żadnej osobie, gdy nie chcesz, by tak czyniono tobie. Bo życie piękniejsze jest, gdy nie ma w nim smutku i łez. Dziś przemocy mówię nie. Lepiej w kuli pobaw się. Bądź przyjazny i miły szczery, bo to dobre są maniery. Nie stój z boku obojętnie, gdy wokoło przemoc płacz. Głośno krzycz, biegnij po pomoc, reaguj, walcz.
Gorąco.